Myślałam, że będziesz się toczył.
Niby czemu? Pokazałaś, że Andrzej, nawet baby są do mnie dobre.
Ale cię pokonałam.
Jeśli ktoś miał mnie pokonać, to wolę, żebyś to była ty niż ktokolwiek inny.
Gratuluję. Będziesz dobrą królową.
Dziękuję. Nie byłoby mnie tu, gdyby nie ty.
Jakie plany ma nowa królowa Skellige?
Słuchać, uczyć się i jeszcze raz słuchać, a potem zobaczymy.
Dobry plan.
Muszę zjednoczyć klany. Wolę uniknąć wojny, ale jeśli faktycznie szykuje się na nas Nilfgaard, wspólnie damy mu odpór.
Może być problem z ludźmi z Drummond. Widziałem Lugosa podczas koronacji. Był co najmniej wściekły.
Nasze rody od zawsze się spierały, ale muszę spróbować z nim ponegocjować. Może coś wskuram.
Mam delikatną sprawę. Chcę cię prosić o pomoc.
O co chodzi?
Krach wspomniał ci o Ciri, prawda?
Znalazłeś ją?
Jeszcze nie, ale jestem o krok. Problem w tym, że gdy ją znajdę, dziki gon może nas szybko namierzyć. Dlatego chcę z nią pojechać do Kaer Morhen i tam wydać im bitwę. Szukam sojuszników.
Ja nie mogę teraz opuścić wysp, ale dam ci mojego najlepszego wojownika. Hjalmara.
Zgodzi się?
O, na pewno. I jeszcze ucieszy. Przecież go znasz.
Hjalmar będzie bił się z Dzikim Gonem.
Fakt. Dziękuję.
Mam nadzieję, że przyda wam się jego pomoc.
Proszę, proszę.
Powodzenia.
Hjalmar?
Jak nastrój?
Taki sobie. W końcu baba mnie pokonała.
Ale nie byle jaka.
A no racja. Jak już jakaś musiała mnie pokonać, to rzeczywiście wolę, żeby to była Cerys.
Przyznaj, nie jesteś z niej ani trochę dumny?
Tak trochę to jestem. W końcu to krew z mojej krwi. Ale nie mów jej tego, bo jeszcze zacznie zadzierać nosa. Najważniejsze, że pokazaliśmy Lugosowi. Widziałeś, jak się wściekł?
Widziałem. To dla niego aż taka zniewaga?
Nasze klany kłócą się od zawsze. Taka już kolej rzeczy.
Dziki Gon szykuje się do ataku na Kaer Morhen. Potrzebuję twojej pomocy.
Upiory zaatakują wasze wiedźmińskie siedliszcze? Jesteś przyjacielem mego rodu i nie mogę ci odmówić. Szczególnie, że jeszcze żaden an Craite nie wsławił się walką z takim nieprzyjacielem. Wyruszam natychmiast.
Dzięki. Nie zapomnę ci tego.
No. Jest dobrze, mamy Hjalmara.
Widzę, że aż rozpiera cię duma.
Ha! Żebyś wiedział. Powiedz mi, który jarl może się poszczycić takimi dziećmi jak moje? Szkoda, że ich matka nie może tego zobaczyć.
Cerys będzie dobrą królową. Może wreszcie pogodzi klany.
Oby! A jak nie, to zawsze ma mnie i Hjalmara. Jak będzie trzeba, podniesiemy za nią oręż.
No. Wow.
Gdzie?
Szukasz czegoś?
Gdzie?
Co gdzie? Ja ci dam gdzie ty.
To tylko słaba dziewka.
Taki dzień jak dziś nie zdarza się często.
Kiedy Nilfgaard uderzy, podkuli ogon i gówno będzie.
Podziękujmy Bogom za ich wstawiennictwo i prośmy o łaski dla nowej królowej.
Nieźle. Fajnie to wyglądało.
Wysłuchajcie nas, o dobra Frejo, wielki Herne i waleczny Hemdalu, wysłuchajcie nas.
Okej, jakieś zadanie byśmy mogli wybrać sobie. 22, 23. Może na gryfa rzucimy się, może da radę, co? Dam radę gryfowi teraz? To jest pytanie. No. Mapa świata, tak, wiem.
Co jest? No. Co jest grane? Co nie chciało przeskoczyć? Tutaj.
Odczarowanie Umy nie było łatwe, ale powiodło się dzięki połączonym wysiłkom Yennefer i wszystkich Wiedźminów. Okazało się, że najbrzydszy człowiek na świecie wcale nie jest człowiekiem, lecz owym elfim czarodziejem, który towarzyszył Ciri w ucieczce przed Dzikim Gonem. Awalach, bo pod takim mianem był znany, zdradził Geraltowi, że Ciri przebywa w ukryciu na Wyspie Mgieł.
Tak, mam Sweet Fixa wgranego. Shida! You can live your dream! Dzięki serdeczne za subowanie, dzięki za wsparcie. Witamy w Dziabongach. Dziękowka. Okej. Medytacja. Okej, ósma. Dobra. Jeszcze tylko ekwipunek jakiś założymy sobie. Hybryda. Gdzie są hybrydy? Ale przeciwko hybrydom. Zapiszemy sobie. Wow. A, trafiłem go! Pokonam go!
Kusza. Yes! Oh yeah! Zobaczmy, czy mamy teraz dwa trofea. Z gryfa, trofeum z archygryfa. A, to działa. Nie trafiłem. A, nie trafiłem. Lord Predator! Jedźmy dalej. Lord Predator 413, dzięki za suba, witamy w Dziabongach! You can live your dream! Dzięki serdeczne za subowanie, dzięki za wsparcie! <laughs> Nieźle czat zaspamowane, no.
Dali się kurwa oklepać jak nowigradzkie dziwki.
Dziwisz się? Wiedźmak z nimi tańcował.
Zachowuj się.
Jak nie piorun, to co? To by się... Ej! Dobra, dawaj monetę.
No zobaczymy, co tutaj będzie z tą zbroją, bo w końcu tą zbroję będzie mogła wytworzyć. O! Joanna?
Jesteś? Jak? Masz kwas?
Tak, mam kwas.
Mam. Używaj go ostrożnie, jest bardzo żrący.
Wiem. Tam, skąd pochodzę, poparzył niejednego. Zbroja już gotowa, więc biorę się do dzieła. A potem przekonamy się, kto jest lepszy. Fergus czy ja. Geralt! Skończyłam!
Uuu.
Wygląda bardzo profesjonalnie.
Zapraszam, panie generale, zbroja już czeka. Całkiem zacnie mi wyszła, nie chwaląc się.
Dość toporna. Mam nadzieję, że wygląd nie odzwierciedla jakości.
Loli.
Pan generał raczy spojrzeć na moją.
Co to ma znaczyć?
Tak, jedziemy.
To Joanna jest mistrzynią płatnerską, a nie Fergus. I zrobiła zbroję, żeby to udowodnić.
Joanna, co ty wyprawiasz na miłość bogów?
Temeria to ciągle dziki kraj. U nas taka samowola podwładnych jest niedopuszczalna.
Za pozwoleniem, generale, jestem podwładną Fergusa tylko z pozoru. Taką zawarliśmy umowę. No bo kto by uwierzył, że kobieta może być lepszym płatnerzem niż krasnolud?
Masz rację, ja nie wierzę, ale skoro jesteś tak przekonana o swoich umiejętnościach, sprawdźmy je. Nie na manekinach, w warunkach bojowych.
Ho, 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 jakie tłumy!
Hej, ty tam! Włóż tę zbroję!
Ja? Ale ja przyszedłem tylko konia podkuć.
To był rozkaz, nie prośba.
Panie generale, wykułam tę zbroję dla mężczyzny. Nie dam rady jej włożyć.
To znajdź kogoś, kto da radę.
Geralt, pomożesz?
<laughs> Pomogę. A pomogę, a czemu nie?
Niech będzie. Mam nadzieję, że tego nie pożałuję.
Ubierajcie zbroję, czekam na zewnątrz.
Jasna cholera, a ja tu tylko przyszedłem konia podkuć.
Wow.
Chłopi się zeźlili i chcieli ich przepędzić. Na nieszczęście tamtych mnogość była.
To ma być pancerz odporny na bełty? Wypłacić mu odszkodowanie.
Związali ich, do stodoły zapędzili.
A teraz zobaczymy, ile warta jest ta druga
Pierwej wojska
Nie
zbroja.
Co?
przeszły, potem mur, teraz głód.
musimy o tym mówić.
Kostucha musi być rada.
Zabili go?
A wy, białowłosy, co się tak kręcicie? Krwawy baron wie o was? Pierwej wojska przeszły, potem mur, teraz głód. Kostucha musi być rada. A wy, białowłosy, co się tak kręcicie?
Zbagowała się gra.
Krwawy baron wie o was?
Nie mogę się ruszyć.
Odczarowanie umy nie było łatwe, ale powiodło się dzięki połączonym wysiłkom Yennefer i wszystkich Wiedźminów. Okazało się, że najbrzydszy człowiek na świecie wcale nie jest człowiekiem, lecz owym elfim czarodziejem, który towarzyszył Ciri w ucieczce przed Dzikim Gonem. Awalach, bo pod takim mianem był znany, zdradził Geraltowi, że Ciri przebywa w ukryciu na Wyspie Mgieł.
Tego... Serio? I muszę jechać? No ja po prostu nie wiem.
To się... Tego... Nie wiem. Tego nie mieści się, to się nie mieści w pale.
Dali się kurwa oklepać jak nowigradzkie dziwki.
Dziwisz się? Wiedźmak.
Ten Jak nie piorun, to co? To by się odważył. Dobra, dawaj monetę.
F5. Teraz trzeba to szybko pominąć, te paplanie
Jesteś?
Ma.
Wiem. Zbroja...
ich.
Gera!
Wygląda.
Bla, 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 dziewka. Bojana jest mistrzynią płatnerstwa.
To jo.
Ho, ho, ho.
Hej, ty tam!
Zobaczmy.
To był...
Panie...
To znajdź...
Geralt!
A pomogę, jeszcze raz.
Niech będzie. Mam nadzieję, że tego nie pożałuję.
Tak, za szkołę niedźwiedzia.
Ubierajcie zbroję. Czekam na zewnątrz.
Jest patch 1.5 Likantropus, więc nie wiem, o czym ty gadasz.
Jasna cholera, a ja tu tylko przyszedłem konia podkuć.
Co tak się gapisz? Nudzi się takich biednych ludzi nachodzi.
To ma być pancerz odporny na bełty? Wypłacić mu odszkodowanie. A teraz zobaczymy, ile warta jest ta druga zbroja.
Mhm.
Żeby choć mój stary nie chlał cięgiem w karczmie. Gdzie się tak śpieszycie?
Uuu!
Żyjesz?
Tak, wyliżę się, ale ta zbroja to szmelc.
Wstań! Chcę obejrzeć zbroję.
Nawet się nie wgniotła.
Ciężko mnie zaskoczyć, ale muszę przyznać, że tobie się udało. A ty dokąd? Od teraz kuźnia należy do mistrzyni Joanny. Mistrzyni przejmuje też wszystkie zlecenia armii nilfgaardzkiej. Czy to jasne?
Jak słońce.
Aha!
Oto zapłata za zbroję. Przyślę po nią kogoś z moich ludzi.
Ale potrafi przynajmniej.
Na mnie też już pora. Wezmę tylko swoje rzeczy i schodzę ci z oczu.
Zaczekaj, nie musimy się tak rozstawać. Byłeś dobrym pomocnikiem. Moglibyśmy dalej pracować jak dawniej, tylko teraz już bez kłamstw.
<laughs> Fakt, dobrany był z nas duet.
No, to leć rozpal pod kuźnią. Zyskaliśmy nowego klienta, będziemy teraz kuć wiedźmińskie pancerze.
Uuu.
Przyznaj, nie byłeś tak do końca pewien, czy zbroja wytrzyma.
Kiedy zobaczyłem, jak bełt przebija zbroję Fergusa, miałem moment zawahania, ale szybko minął.
Dzięki za zaufanie. Twój pancerz będzie gotowy za kilka dni.
Ciekawe, co wykuje.
Chodź, pomogę ci się uwolnić z tego.
Pierwej wojska przeszły, potem mur, teraz głód.
Odczekaj jeden dzień, aż zbroja będzie gotowa. Okej. Medytacja. Nią. Wiem, Andref, ale... No cóż. Zobaczmy tą zbroję.
Geralt, miło, że wpadłeś. Co mogę dla ciebie zrobić?
Pancerz pokaż mi mój.
Jak tam mój pancerz?
Gotowa. Wzmocniłam na łączeniach i wytrawiłam w kwasie. Wszystko zgodnie z tradycją mojego klanu.
Dzięki. Ile ci jestem winien?
Daj spokój. Gdyby nie ty, nie byłoby mnie tutaj. To prezent. I podziękowanie za to, co dla mnie zrobiłeś. Weź go i niech ci służy.
Dzięki.
Jej! Mamy nowy pancerz. I który to jest? A które to jest to? Nie. O! Pancerz łowców czarownic na 27 poziom. Matko Boska. Obuchowe, kute, cięte i zadane przez potwory już od żywiołów. Na 27 poziom. Wygląda to w statystykach. Robi swoje. Robi swoje.